Jestem Anna Augustyńska, jestem jedną z założycielek Kociego Domu, który działa w ramach Fundacji Mondokane. Koty, które do nas trafiają, są to koty, które wymagają pomocy, nie, nie radząc sobie w życiu na ulicy, a później, jeśli się nadaje taki kot, to trafia do naszego Kociego Domu. Koty, które znajdują się w naszym kocim domu, są gotowe do adopcji, są zaszczepione, odrobaczone, wysterylizowane, wykastrowane i szukają swoich domów. Dlatego w takim miejscu można y, przyjść, poznać je, spędzić z nimi czas, zobaczyć, czy, y, czy się nadają dla, naszego, dla naszej rodziny, e, ewentualnie zaadoptować. Jesteśmy otwarci na y, każdą propozycję domu stałego.
Do naszego miejsca potrzebujemy mnóstwo wolontariuszy. Nasz koci dom jest dwadzieścia cztery godziny otwarty przez siedem dni w tygodniu, ponieważ kociaki trzeba wymiziać, nakarmić, pobawić się z nimi. Każdy wolontariusz u nas jest poszukiwany na wagę złota. Potrzebujemy naprawdę opieki dla tych kotów. Na czym polega taki wolontariat? No przede wszystkim sprzątamy, czyli jesteśmy ich sprzątaczkami tak naprawdę i kucharkami. No bo sami sobie tego nie zrobią, więc musimy wyczyścić kuwetki, pobawić się wędką, wziąć na kolana, pomasować za uszkiem, więc tak naprawdę spędzać z nimi miło czas, aby nam te kotki tutaj się fajnie socjalizowały z ludźmi i mogły znaleźć szybko dom. Tacy wolontariusze, którzy tutaj do nas przychodzą, mogą przychodzić o której godzinie chcą. Jest stworzony grafik, który się wpisujemy. Stali wolontariusze, którzy są już tutaj u nas długo, mają swoje klucze i są niezależni, czy to na przykład jest, nie wiem, godzina dwudziesta pierwsza i chcą tu przyjść, spędzić czas, popracować na laptopie, czy podczytać książkę, czy chcą sobie przyjść z rana na spokojnie, wypić sobie kawkę i herbatkę. Godziny naprawdę są tutaj elastyczne, nie ma wytyczonych godzin, w których trzeba tutaj konkretnie być.
Cześć, jestem Zbyszek, jestem wolontariuszem w Kocim Domu o, praktycznie od początku istnienia tutaj w Rybniku w Boguszowicach. Zajmuję się w zasadzie wszystkim po trochu. Czasem jest to po prostu nakarmienie kotów, oporządzenie kuwet, czasem wycieczka do weterynarza. Z uwagi na wykształcenie fotograficzne zajmuję się tutaj także tworzeniem różnych projektów związanych właśnie z fotografią.
Robienie zdjęć na festynach, imprezach podczas niedzielnych dyżurów w Kocim Domu. Ostatnio zrobiliśmy także kalendarz charytatywny.
W każdą niedzielę zapraszamy do naszego kociego domu poznać naszych podopiecznych i napić się pysznej kawy i herbaty, które tutaj serwujemy. Praktycznie na każdą niedzielę wolontariusze pieką pyszne ciasta. Niedzielne dyżury są też odpowiednim miejscem do tego, żeby przyjść i poznać naszych podopiecznych i przekonać się, czy możemy też wziąć udział w wolontariacie. Jesteśmy tu zawsze dostępni dla odwiedzających i możemy wszystko wytłumaczyć, wyjaśnić dla nowych wolontariuszy, jak wygląda opieka nad zwierzętami, jakie mamy obowiązki i jakie przyjemności.
Często pytacie nas, kto może zostać wolontariuszem. Może być to osoba, która ma skończone szesnaście lat i zapraszamy takie osoby, z tym, że musi być zgoda tutaj opiekuna. Pozostałe osoby od osiemnastu wzwyż są bardzo mile widziane.
Koci Dom utrzymuje się tylko i wyłącznie z darowizn dobrych ludzi, nie otrzymujemy żadnego innego wsparcia finansowego. Jeżeli więc jest taka możliwość, bardzo prosimy o wsparcie nas środkami finansowymi. Zbieramy na czynsz i leczenie weterynaryjne kotów. Można nas wesprzeć, przynosząc karmę, można się z nami skontaktować, powiemy jaki rodzaj. Zbieramy jeszcze żwirki, zabawki, legowiska i rzeczy na bazarek.
Cześć, nazywam się Kasia. Od przeszło siedmiu lat współpracuję z fundacją i jestem domem tymczasowym. Czym jest dom tymczasowy? No, takim zwykłym, niezwykłym domem, gdzie oprócz własnych kotów, własnych zwierząt, własnych ludzi przyjmujemy przeważnie problematyczne, chore, opuszczone, osierocone kocięta, koty. Chodzimy z nimi do weterynarza, próbujemy czasami przekonać, że człowiek nie jest wcale taki zły, leczymy, myjemy, czyścimy. Doprowadzamy do takiego stanu, że wyglądają jak koty, a niekiedy trafiają do nas w naprawdę tragicznym stanie. A potem albo od nas trafiają bezpośrednio do adopcji, jak znajdą swoich ludzi, albo trafiają do kociego domu, więc będziemy nadal domami indywidualnymi, których cały czas szukamy, ponieważ w kocim domu zasadniczo są tylko zwierzaki zdrowe i zaszczepione, a cała reszta trafia właśnie do nas. Także jeśli ktoś chce zostać takim domem, to dzwońcie do mnie, to wam wszystko opowiem. Trochę to już trwa.